Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym Miłowie i dzisiaj gramy u Balbiny, a raczej nie u samej Balbiny, która już od dawna leży w grobie na miłowskim cmentarzu. I tak, w rodzinie pozostał jej drugi mąż i córka i w tym odcinku będziemy kontynuować jej spuściznę, czyli cukiernię, którą właśnie teraz widzicie. Niemalże odkąd pamiętam, planowałam, że właśnie Serena, czyli ostatnia córka Balbiny, no ma ona trójkę dzieci w podstawce, ale u mnie doszła jej jeszcze córka, której bardzo pragnęłam dla Balbiny, bo miała samych synów. I właśnie moim pierwotnym zamierzeniem, odkąd już zobaczyłam, jaką ona ma osobowość, jaką jest osobą, było to, żeby przejęła spuściznę swojej matki, żeby zajęła się kontynuowaniem tradycji o cukierni. Dlatego też Serena, jak widzicie, będzie nam niedługo dorastała już jutro. Nie pójdzie ona do koledżu. Z tego właśnie względu, że tak naprawdę ten koledż nie jest... Aha, nie mamy jedzenia, dobra, zaraz to ogarniemy. Ale mamy drugą lodówkę jeszcze, słuchajcie, więc tutaj może będziemy mieć jakieś żarcie. Tak, jak się prowadzi cukiernię, to bardzo szybko znikają produkty z lodówki, dlatego mam dwie lodówki, bo z jedną jest trochę ciężko. Z tego też właśnie względu, że Serena będzie kontynuowała spuściznę swojej matki w postaci robienia wypieków, prowadzenia tej uroczej różowej kawiarenki, a raczej bardziej cukierni. Uważam, że wysyłanie jej do koledżu trochę mija się z celem, bo tak naprawdę wystarczy tylko tyle, żeby umiała w miarę piec, żeby umiała to gotowanie, a obecnie gotowanie ma na poziomie siódmym, także jest naprawdę spoko jak na to, że jest nastolatką i cała jeszcze dorosłość jest przed nią. Balbina całkiem niedawno od nas odeszła, niestety. Synowie się wyprowadzili, także no ktoś musiał się tym wszystkim tutaj niestety zająć. No i wypadło na, na nią. I szczerze mówiąc, to też nie jest tak, że Serena uwielbia gotować, bo jej hobby to taniec i muzyka, więc niekoniecznie jest to wszystko takie, jak miało być i to nie jest tak, że ja zobaczyłam, że o, magicznie ona się interesuje kulinariami i tak, to będzie jej przeznaczenie. Tylko o, no właśnie, chyba widać, że to nie jest jej przeznaczenie do końca. Widzę, że Armando sobie w ogóle tutaj drzema, no i spoko. Armando w ogóle jest na szczycie kariery wojskowej. Jest bardzo udanym starcem, osiągnął w życiu to, czego chciał. Nie poszedł na emeryturę, w dalszym ciągu pracuje i wydaje mi się, że niedługo się na tą emeryturę raczej uda, chociaż trochę bym sobie jeszcze nim pozarabiała pieniędzy i właśnie ja bym w ogóle chciała tą choinkę chyba zgasić, bo tutaj może się wydarzyć nieciekawie, jak się tej choinki w porę nie zgasi. Ja niestety mam złe doświadczenia z choinkami i ja chyba wolałabym, żeby ona pozostała jednak zgaszona, tym bardziej, że niedługo się kończy zima, więc będziemy ją usuwali, a mam taki zwyczaj w Simsach, że stawiam choinki po prostu jak jest zima, żeby był klimat w domu. Dobra, myślę, że zrobisz ostatnie ciasto i położysz się już spać, bo jutro tak jakby musisz iść do szkoły i dopóki ty nie osiągniesz dorosłości, czyli do jutra, nie otworzysz tej cukierni raczej, chyba że Armando ma wolne. Nie.
Armando idzie do pracy, więc ni- niestety cukiernia jutro pozostanie zamknięta. Idź się, o matko, o matko, weź z nią porozmawiaj, bo ona tutaj zaraz umrze z braku towarzystwa. Znaczy no, nikt, nikt z tego jeszcze nie umarł, no nie? Ale <laughs> lepiej by było, żebyście pogadali ze sobą. Macie teraz tylko siebie w domu. No i tak właściwie to Armando miał dobre stosunki z resztą dzieci Balbiny, przyjął je, oni się bardzo dobrze czuli w jego towarzystwie, ale to jednak Serena jest jego biologiczną córką, no i tutaj ta relacja jest na zupełnie innym poziomie mimo wszystko, więc muszą teraz się nawzajem wspierać, ponieważ no mają tylko siebie. Balbina odeszła, odeszła osoba, która trzymała tą rodzinę w ryzach, trzymała tą cukiernię i teraz sobie jakoś muszą ze sobą poradzić. Dobra, podniosła się jej trochę zabawa, więc fajnie. Pójdźcie może w ogóle obydwoje spać, bo jesteście zmęczeni. I tak, położę was i co? Gasimy światełka i widzimy się rano. Armando, ranny ptaszek nam już wstał i musimy się jakoś nim zająć do godziny dziewiątej, bo wtedy po niego przyjeżdża auto i tak na tym poziomie już auto przyjeżdża później, bo przez większość kariery wojskowej auto przyjeżdża bardzo wcześnie i są to naprawdę ranne godziny. Ja nie wiem, czy ja bym dała radę w takich godzinach w ogóle pracować w realnym życiu. Tak naprawdę nie mam co za bardzo z Armando zrobić, bo on już osiągnął wszystko. Jest na dziesiątym poziomie, jest staruszkiem, więc pochodzi trochę jeszcze do pracy. Tak, myślę, że wyślę go do pracy dzisiaj, jutro i później chyba na tą emeryturę pójdziemy. No i tak ma trzy dni wolnego, więc trzeba jakoś spożytkować pieniądze. I nie wiem, ile on będzie jeszcze żył. To jest zagadka dla mnie, więc no myślę, że te dwa dni popracuję, zarobi te tysiąc sto, co jest dla mnie, Boże, to jest tak mała kwota jak na dziesiąty poziom. To jest tak niewdzięczna praca. Ja jestem załamana. To znaczy ja wiedziałam, że takie będzie wynagrodzenie, ale no Armando pasował mi do kariery militarnej, tym bardziej, że mało kto w Miłowie u mnie pracuje w militarnej karierze. Nie wiem, czy ktokolwiek poza nim pracuje. Serena już wstała i ona musi pilnie coś zjeść. Nie wiem, czy ona w ogóle zdąży. Prawdopodobnie nie zdąży. W sumie to zjesz sobie w szkole, co ja ci tu będę opóźniać, słuchaj. Pojedziesz do szkoły. Armando zaraz idzie nam do pracy. Czy on coś przed pracą chciałby jeszcze zrobić? On idzie do córki, nie wiem, co on chce. A, porozmawiać. No słuchaj, nie będziesz z nią gadał, bo ona do szkoły idzie, więc słuchaj, musisz się zająć sobą do tego momentu. Jezu, jak ja lubię, jak ten odrzutowiec przylatuje po tych ludzi. Ej, to jest piękne. To samo przylatuje po Johna Burba. Ej, w ogóle patrzcie, jak on wygląda hot w tym mundurze. Matko jedyna. Prawie tak jak pan Ground z Dziwnowa, ale on jest bardziej slay niż pan Grant. Dobra, czyli na razie mamy pustą chatę, więc wrócę do was, jak wszyscy mi tutaj powracają. Teraz tak się zastanawiam, czy opłaca mi się dzisiaj otwierać tą cukiernię, ale raczej dam sobie chyba spokój, bo nawet rozważałam, żeby zrobić dla Sereny może jakąś imprezę urodzinową, to znaczy taką, wiecie, kameralną, myślę, żeby zaprosić jakieś tam najbliższe osoby, zaprosić jej chłopaka, który na razie nie jest jej chłopakiem, ponieważ dorósł przed nią. To znaczy ona i tak jest od niego starsza chyba o Dwa dni, ale okej. Więc na pewno byśmy zaprosili jego, plus może jeszcze właśnie braci na przykład byśmy pozapraszali. I podokładasz w miejsca, gdzie leży sernik. Nie wiem, gdzie jest w sumie puste. Zaraz trzeba sprawdzić. Tu można dołożyć w te dwa miejsca. To w ogóle nam przyszedł Daniel Pleasant. Tak, to jest Daniel Przyjemniaczek, wersja młodziak, który jest wnukiem Daniela. W sumie to ma bardzo słodką buźkę. Trochę widzę w tym Daniela Przyjemniaczka. Jest totalnie przeciwieństwem pod względem wyglądu, no bo nie jest rudy, <laughs> jak wiadomo, i ma brązowe oczy i blond włosy. Ale całkiem fajna kombinacja ogólnie. Ja sobie tutaj podokładam te ciasta i ustawimy, żeby dało się je sprzedawać. Zabawa ci tutaj totalnie leży, więc musimy ci ją podnieść, więc popatrz sobie na obrazki, a potem się pozaprasza jakichś ludzi na te urodziny. W sumie to myślę, że ograniczymy się do zaproszenia właśnie Archiego, plus zaprosimy jeszcze może Chandlera i zaprosimy jeszcze może Bo. A Dustina chyba nie zapraszam, bo w ogóle Serena ma z nim sobie kontakt i Dustin taką trochę czarną owcą w rodzinie jest moim zdaniem, tym bardziej teraz, kiedy żyje z Kasią Langerak po zdradzie Liliany, no to, to znaczy po tym jak on zdradził Lilianę, bo zabrzmiało to jakby Liliana go zdradziła, a to wcale tak nie było. O, i nawet masz ochotę pogadać z Chandlerem, więc musisz go zaprosić, koniecznie musisz go zaprosić. Ej, ty w ogóle nawet nie znasz Dustina, ej, ale jaja. No ciekawe, ciekawe. No nie zaprosisz go nawet, bo go nie znasz. Wraca nasz slay żołnierzyk. Dobra, wetu zapłać to. Ciekawe, czy duże będą. Chyba nie. tysiąc dziewięćdziesiąt. Dobra, akurat nas stać, więc spoko. Dlatego mi zależało, żeby ci do pracy wysłać, bo na razie no to z tymi zarobkami to ciężko. On jest jedynym żywicielem rodziny. No wiadomo, że z tej cukierni są zarobki, ale zarobki z biznesu, no to sami wiecie, jakie są. Raz są, raz ich nie ma. O, wy sobie rozmawiacie, jak słodko. Ty, ty w ogóle go przez to łóżko widzisz? Widzisz jego twarz? Dobra, słuchaj, zajmij się organizacją twoich urodzin i podzwoń do ludzi. Tylko musisz zrobić to jako normalną imprezę, bo jeszcze nie mamy takiej możliwości, żeby zrobić tutaj imprezę urodzinową, bo nie mamy takiej możliwości. Zaprosimy Bo, zaprosimy tutaj Archiego i zaprosimy Chandlera. O, i to będzie, myślę, że idealne. Już Cornelię sobie chyba darujemy, bo za dużo ludzi będzie. Ogarnę ci szybko jeszcze potrzeby, póki masz taką możliwość. I zaraz w ogóle przyjdą ludzie. O, przyszli wszyscy faceci. Siemanko, zapraszam was. Pogadaj sobie troszkę z tym, troszkę z tym. No nie idźcie tutaj. Czemu tędy wchodzicie? Ty włączysz tu muzykę, żeby było bailando. <laughs> Chociaż tutaj mamy jakieś stereo, więc spoko. No to chyba trzeba będzie przynieść imprezę do tego pomieszczenia, więc co, może tutaj postawimy torcik? Tak, i teraz się wszyscy muszą zejść na twoje urodziny. Tak, wszyscy przybywajcie! Ej, Katy Perry leci z radia, nie wytrzymam, posłuchajcie. Bitch! <laughs> Kocham piosenki w Simsach, które są śpiewane językiem Simlish. Po prostu to jest takie złoto, szczególnie w trójce. Także miła Katy Perry nam tutaj fajnie robi vibe imprezy.
Hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down. Ej, jaki ta impreza ma klimat z tą muzyką. Dobra, weź tutaj przytul jego. Zostaw ten tort, kobieto. Ej, jak się wszyscy fajnie bawią. Pogadaj sobie tutaj z bratem. Bawcie się, ludzie, to jest impreza, wy się macie bawić. Dance together. We are no good for me, 'cause you're hot and you're cold. Nie znam tekstu, ale buja. <laughs> Kto by się spodziewał, że w cukierni będzie takie dobre bailando? No ja bym się nie spodziewała. Tylko że ocena imprezy niestety nie odzwierciedla tej imprezy, bo dalej ocena jest słaba. Tu, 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 tu. Nie no, ale szczerze, to mega mi się podoba ta impreza i kurde, aż poczułam taki klimat urodzin. Okej, skończyliśmy imprezę. Już się wszystko skończyło, więc proszę, dzień dobry, dziękuję, proszę do wyjścia. Czemu wy się tam kłócicie? Halo, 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 halo. Ja bym jeszcze chciała, żeby w ogóle tata dał jakiś prezent swojej córce, bo on jej nic nie kupił. A weź jej kup jakiegoś Thermomixa, to znaczy wiem, że to nie jest Thermomix, ale powiedzmy, że to jest jakiś Thermomix i to będzie y, ogólnie rzecz jej marzeń i to będzie prezent, o którym ona marzyła. I udajemy, że to jest Thermomix taki bardzo drogi, na który Armando długo zbierał. Thermomix dla mnie, dziękuję! Dobra, ja bym się zajęła w ogóle zmianą wyglądu naszej Seriny, bo ona w sumie to nawet nie zadbałam o wygląd, ale już widziałam, że jej nos wygląda tragicznie przy dorosłości. No niestety ma ten nos po swoim tacie. No i nie jest to zbyt ładny nos. I trochę mnie martwi fakt, że jak ona się zwiąże z Archim, który <laughs> ma nos po swojej mamie Angelice Przyjemniaczek, to dzieci to będą miały po prostu jakieś nosy z kosmosu. Ej nie, szczerze, jak patrzyłam na Serinę podczas imprezy, to wydawało mi się, że ten nos jest gorszy. Jak na niego teraz patrzę, on jej daje takiego uroku, bo ona ogólnie ma piękną twarz, ale ten nos dodaje jej takiego uroku. No serio, do mnie to przemawia na przykład. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale ten nos jest słodki. Ale może coś pokombinujmy z jej włosami, bo mam ochotę jej zmienić te włosy na jakieś inne. Ej, te włosy totalnie do mnie przemawiają i jak na nią patrzę, to ja widzę Balbinę. Dosłownie. Tylko z innym nosem. <laughs> Te spodnie, co masz, to bym ci zostawiła, ale dałabym ci jakąś bluzkę. I myślałam nawet o bluzce różowej, która by nawiązywała trochę do Balbiny, która na starcie gry chodziła właśnie w dżinsach, w dzwonach i w różowej bluzce. Tylko może dajmy jakąś inną bluzkę, żeby nie było, że zgapiam. Może taką w sumie, albo... Albo coś takiego. Ej, to wygląda w sumie nawet fajnie. O, i tak będzie wyglądała nasza Brandy Junior. <laughs> Tak, ale będę musiała pobrać fiksa na te włosy, bo się psują i to mi się nie podoba, ale spoko, zaradzimy temu.
Dobra, tymczasowo mamy takie włosy. Jak pobiorę fixa, to wtedy się je zmieni. Dobra, weź może zjedz coś na szybko, tylko w tej lodówce nie ma jedzenia, więc trzeba będzie jutro zamówić jedzenie. Plus trzeba będzie po raz pierwszy otworzyć cukiernię w nowym składzie. I słuchajcie, co jeszcze jest istotne. Chciałabym w tej turze wprowadzić do rodziny Archiego, ale na razie nie będziemy robić ślubu, ponieważ tutaj chciałabym ten ślub trochę zrobić później. Na razie Serena jest trochę zajęta tym, że musi ogarnąć spadek po swojej mamie, musi utrzymać renomę cukierni i nie chciałabym na razie tutaj robić żadnych rzeczy typu ślub, bo oni też są kurde młodzi. Armando widzę, że śpi, ale zanim jeszcze pójdziesz spać, to mógłbyś wziąć prysznic, a później pozwolę ci iść spać. Dobra, widzę, że już wiosna jest, więc pozbywamy się choinki. Tak, płacze nam tutaj Serena, bo jej się impreza nie udała. No to co ja ci zrobię? No w moim mniemaniu impreza była fajna, ale to, że im się nie podobało, to no to już ich zdanie. Jak dla mnie impreza była bombowa. Dobra, gasimy światełka, śpimy i widzimy się rano. Matko, czy ty masz koszulę nocną z Werony? Nie mów mi nawet, że masz taką koszulę nocną. Nie, nie, no to tutaj muszę jej zmienić to, bo ona powinna się ubierać nowocześnie, a nie jak w Weronie. Ja to pobrałam z myślą o Weronie, kurde. O, od razu lepiej. Plan dnia wygląda tak, że idziesz do łazienki, potem wykonujesz telefon, żeby zamówić jedzenie, ponieważ jedna lodówka stoi pusta, niestety, więc musimy zamówić jedzonko. A później myślę, że możemy się zająć otwieraniem naszej cukierni, a wprowadzeniem do domu Archiego myślę, że zajmiemy się w piątek. Czy mogłabyś trochę jeszcze upiec tych rzeczy? Make many group meals. Yy, gdzie jest? O, tak. Po prostu robimy cake. Nieważne, jakie to jest ciasto, to jest cake. <laughs> Armando, wzorowy gospodarz, idzie nam wynieść śmieci sam z siebie, nieprzymuszoną wolą. Potem pójdziesz sobie siku. O, może odetkasz kibel. Jak już tu jesteś, to mógłbyś odetkać kibel. Ty robisz sobie ciasta i zrobisz na przykład, myślę, że jeszcze jedno to ciasto. Potem otworzysz cukiernię i będziesz sprzedawać asortyment. Fajne jest też właśnie to, że Serena ma już doświadczenie w prowadzeniu cukierni, bo jako nastolatka dużo pomagała. Stawała za kasą, pomagała w sprzedaży, w inwentaryzacji, więc ona naprawdę nie jest jakimś tam nowicjuszem czy świeżakiem, tylko ona naprawdę ogarnia ten biznes. Czy odebrał ktoś jedzenie? Tak, ty odebrałeś jedzenie, ale o, tutaj jest, Jezus. Już myślałam, że gdzieś zginęło. Dobra, ty tutaj nam zapełnisz to i możesz otwierać biznes. Dobra, idź do kasy, bo może ktoś będzie potrzebował tutaj pomocy twojej. O tak, już poszła pierwsza pani klient. O, tutaj przyszedł twój najstarszy brat, którego nie znasz. Może byście się, kurde, poznali, co? Bo wy się nawet nie znacie, to jest kiepskie. Czemu ty mi za kasą? Ej, e, e, gdzie? To nie jest miejsce dla ciebie. Ty znaj swoje miejsce, bachorze. No, podchodzisz tutaj, kupujesz czy nie kupujesz? Chłopie, zdecyduj się. No, w nabijaniu na kasie nie masz takiej wprawy jeszcze, ale myślę, że Serena, wprawisz się. Będziesz prawie tak dobra jak twoja mama, tylko trzeba trochę to gotowanie jeszcze podnieść, bo siódmy poziom to jest trochę za mało. Dostała odznakę za bycie chyba kasjerką. E, fajnie. O, imagine, że przychodzi do ciebie do kasy twój brat, z którym nie masz kontaktu. Niezręczny trochę. Weź go obsłuż i może sobie z nim pogadaj, że hej, jestem twoją siostrą, No, kojarzysz mnie w ogóle? Ej, Dustin, halo, halo. Widzę, że chyba go to nie obchodzi. Dobra, no to się nie zapoznamy. Myślę, że posiedzimy tutaj w tej cukierni może do godziny jakiejś piętnastej, szesnastej i potem chyba zamkniemy interes, bo nie będzie mi się chciało dłużej tego sprzedawać. Czemu ja go wcześniej nie widziałam? Kochanie, Archie, Archie, misiu, chodź do mnie. Muszę w was na nowo zaszczepić miłość. Walić klientów, miłość jest ważniejsza. Dobra, wego tam pocałuj z grubej rury od razu. O, dobra, trzeba iść do kasy niestety. Obowiązki wzywają, bo brat twojego chłopaka czeka w kolejce i zaraz się znowu spruje, że musi za długo czekać. O, teraz ci szybko idzie ta kasa. Coraz szybciej, coraz lepiej sobie radzisz, Serena. Dobra, chyba nikt więcej już nic nie kupi. A też jest godzina późna, więc myślę, że zamkniemy ten biznes na dzisiaj i to była twoja dobra pierwsza zmiana jako dorosły, odpowiedzialny sim. Jestem z ciebie dumna, Serena. Więc póki co podokładaj troszkę rzeczy. No tak, helikopter mi wszystko zasłonił. A ja bym chciała, żeby Armando wykonał teraz telefon do pracy i poszedł na zasłużoną emeryturę. Pewnie emerytura będzie jakieś sto simolonów. Ja się nawet nie nastawiam na jakąś wysoką emeryturę, bo to będzie masakra, co tam dostanie. No, no trzysta dwadzieścia pięć. No ogólnie to mogło być gorzej. W sumie to nie jest jakoś tragicznie, ale te emerytury są czasami takie niskie. Za takie osiągnięcia, dziesiąty poziom, no wojskowy powinien mieć mega dobrą emeryturę, a nie jakieś ochłapy. Ty, moja droga, idź tutaj ogarnąć na górę. Idź tutaj do kibelka, potem sobie weź kąpiel z bąbelkami, a później sobie zjesz jakiś późny obiad albo obiad do kolacji, nie wiem, jak zwał, tak zwał. Czy ja w ogóle wybrałam ci aspirację drugorzędną? Muszę sobie sprawdzić, bo ty masz przyjemność jako pierwszą. W sumie to jest jedyna simka, jedyny sim w Miłowie, który ma aspirację przyjemności. Mega ciekawy twór i w sumie to po czasie chyba trochę żałuję wybrania tej aspiracji, ale myślę, że nie ma tego złego. O, masz rodzinę na drugiej. Ej, tak jak Archie. To znaczy Archie ma rodzinę jako pierwszorzędną, ale i tak spoko. Plead with the social worker. No mi się wydaje, że to nie będzie ci potrzebne, <laughs> żeby błagać opiekę społeczną o to, żeby ci dzieci nie zabierali. Ale może damy ci na przykład slower, yy, wolne spadanie pęcherza i energii. Tak, to się może przydać. O, to ci się też przyda, bo ty jako osoba, która musi stale być w cukierni, to wolne spadanie potrzeb ci się bardzo przyda, więc tak ci zostawimy. Dobra, jak już ty się najesz, to potem pójdziesz podokładać towaru, albo w sumie nie. Może w sumie Armando by to zrobił, bo on i tak nie ma nic ciekawego do robienia na tej swojej emeryturze. Teraz zostało mu tylko odpoczywać. Tutaj Serena musi nam zrobić nowe ciasta zaraz, bo trochę się dzisiaj wyprzedało, więc musimy trochę dorobić tych ciast. Dobra, ogólnie tak jeszcze planuję zrobić, że jutro otworzymy tą cukiernię, no myślę, że na trochę krócej niż dzisiaj i później skupimy się na tym, żeby Archie do nas przyszedł i żeby się do nas wprowadził. I wtedy będzie się żyło trochę łatwiej, bo ja trochę się teraz obawiam o, o funkcjonowanie tej rodziny z tego powodu, że Armando poszedł na emeryturę i teraz zarabia trochę mniej, plus no utrzymujemy się tylko z jego emerytury, plus tego, co sobie zarobi Serena w cukierni, a z tym też bywa różnie. Przybycie Archiego może poprawić naszą sytuację materialną i ja bym tego bardzo chciała, więc jutro on się tu wprowadzi i Odtąd będzie się przykładał do naszego <laughs> budżetu rodzinnego. Dobra, ty nie idziesz spać, moja droga. Nie, nie, nie. Odkładasz resztki i robisz nam ciasta, tylko nie wiem jeszcze jakie. Może byś w sumie zrobiła berry pie? Chyba nie mamy tutaj tego ciasta. Nie mamy. A toż to duży błąd, bo to jest bardzo ładnie wyglądające ciasto. To ciasto nie wymaga w sumie dużych umiejętności gotowania, bo chyba można je zrobić od czwartego poziomu gotowania, więc no nie jest jakieś skomplikowane. Gotowanie wskoczyło na ósmy poziom. Gratuluję. Sprawdźmy, czy wszystko w naszym domu działa, żeby znaleźć Armando jakieś zajęcie. Tutaj masz, o, masz kibel do wyczyszczenia, tutaj masz, yy, w sumie co tu jeszcze możesz zrobić? Tu jest czysto, łóżka się nie opłaca ścielić, możesz poodkładać książki, posprzątać talerz. Jezu, teraz Armando na tej emeryturze się będzie tak nudził, on będzie takim kurem domowym tutaj. Dobra, posprząta se, potem se pójdzie pobiegać na śniegu, dlaczego nie, niech się trochę rozrusza, on w końcu kocha sport. Trzeba starucha czymś zająć, tak? To są jakieś kwiatki, które były kupione chyba w kwiaciarni u Angeliki, więc ja bym to sprzedała, nie chcę tego, niepotrzebne mi to jest. A trochę simoleonów zawsze w kieszeni. Jezus, jak te ciasta pięknie wyglądają. One są po prostu przepiękne, jak z jakiejś Barbie, z jakiejś bajki, no ach! I gdzie nam brakuje tutaj miejsca? Tutaj możemy zwolnić miejsce. Tak, to. I postawić te wszystkie ciasta jako taką nowość. Dzisiaj w sprzedaży będzie ciasto jagodowe. Zapraszamy do kupna. Placki upieczone, możesz iść spać, pozwalam ci. Armando trochę sobie jeszcze pobiega, potem go ogarnę i też raczej się położę spać. Serena się dzisiaj wyjątkowo szybko wyspała i że jako ma wszystkie potrzeby na zielono, to spożytkujemy ten czas i zrobimy jakieś dobre jedzonko. Na przykład... Ty możesz już baked Alaskę zrobić? Jezu, to zrób! Dobra, zrobisz trochę tych ciast i potem otworzymy jakoś tak bardzo z rana, żeby trochę się w ogóle odkuć, bo nasze statystyki tego biznesu wyglądają no niby nie tak źle, ale jednak trochę kiepsko. Dobra, Armando też już wstał. Co ja mogę z tobą zrobić, mój drogi? Ty masz jakieś pragnienia tutaj? Chciałbyś zdobyć odznakę robienia tutaj inwentaryzacji i dokładania rzeczy. No na razie nie masz czego dokładać, ale okej, masz to obiecane i będziesz się od tej pory zajmował układaniem towaru, żeby było co sprzedawać. Na razie pograj sobie na konsoli. No i co? Myślę, że możemy otworzyć interes, tylko Boże, to są jeszcze gazety do sprzątnięcia, matko. To Armando się tym zajmie, bo i tak nie ma nic ciekawego do roboty. Tu jest w ogóle jakiś tutaj Cuisine Magazine, więc to nie jest to, co cię interesuje, ale tak, to se może potem poczytać Serena. Mhm, rozumiem, że poszłaś do kasy, mimo że nie otworzyłaś biznesu. Mhm. Jak ty myślisz, że ludzie będą przychodzić, skoro jest zamknięte? Ajajaj. Ile te rachunki? tysiąc sto pięćdziesiąt. No i tak to się żyje na tej wsi, spokojnie. Tak, ludzie przychodzą, klienci przychodzą, klienci kupują, klienci wychodzą. Myślę, że tak do godziny czternastej tutaj sobie posiedzimy. Potem zamkniemy wpis. <laughs> No i potem zaprosimy Archiego i zaproponujemy mu, żeby się do nas wprowadził. Twoja teściowa przyszła. To nie, to nie zwiastuje nic dobrego. Armando, słuchaj, masz zadanie do zrobienia. Musisz podokładać towaru. Skoro chcesz mieć odznakę, to musisz na nią zapracować. Patrzcie, jaki emeryt biznesu. Jaki tutaj zapracowany emeryt. <laughs> Dobra, wróć tam. Ej, weź sobie do kogoś zadzwoń. Zadzwoń sobie do na przykład, nie wiem, no do kogoś sobie tam zadzwoń. O, obsługuję teściową. Hmm, to to jest ta dziewczyna dla mojego syna. No taka całkiem robotna się wydaje. Mm-hmm. <laughs> Zrobiłaś dobre wrażenie przed teściową. I dzwonimy po Archiego. Jezu, się cieszę, że będzie tu mieszkał. Ten, kto chce coś kupić, to zapraszam do kasy. Obsługuję ostatnich klientów. Widzę, że chyba nikt nic nie kupił, niestety. No to dobra, to walcie się. Ty tak, ty pójdź do kibla. Potem tak, ty w ogóle też masz nisko towarzystwo. Boże, ty wy jesteście biedni i nietowarzyscy. Ej, w ogóle to telewizor się zepsuł i nie wiem, czy ja powinnam zaryzykować, żeby Armando go naprawił, czy wezwać mechanika, ale <laughs> ta fabuła jest trochę nudna, więc zaryzykuję, żeby Armando naprawił telewizor. Mam nadzieję, że Armando mi nie umrze. Armando, proszę, napraw ten telewizor. Masz wysoką mechanikę, więc nie widzę szansy, żeby to się miało nie udać. A ty, meanwhile, zadzwoń do Archiego i go zaproś na wizytę. Ja rzadko to robię. Ja rzadko próbuję, żeby moi simowie naprawiali telewizory. <laughs> Ale liczę na ciebie. Hej, stary, wbijaj na chatę! Naprawił, Jezus, on to naprawił. Armando, kochanie, naprawiłeś mój sam... samochód, tak. Telewizor mi naprawiłeś, Jezu, jak super. Co to są za buty? Chłopie, co to są za buty? Skąd żeś to dorwał? Z jakiegoś targu? Dobra, chodź tu do niego, weź się tutaj teleportuj, będzie szybciej. I powiesz mu tak, przywitasz się z nim. Greet Archie. Siemanko, kocha kochanie, cześć. Cześć, misiu. I potem, o, w ogóle przedstaw go tacie, to będzie słodkie. Chodź poznać mojego fagasa. <laughs> O, ale sweet. Podejdź do niego teraz i zaraz zaproponujesz mu, żeby tutaj się wprowadził. Zobaczymy, czy się zgodzi. Witaj w rodzinie, Archie. Ej, przyniósł nam simoleony, dwa i pół tysiąca. Eee, fajnie. Ej, patrzcie, jakie on ma w ogóle pragnienia już. Matko jedyna. No to zróbmy ci ten make out. Dlaczego nie? Sprawmy, żeby ci się spełniło to marzenie. Ty lubisz majsterkowanie. Co by ci tu znaleźć? Jaką robotę? Hmm, co by ci tu znaleźć? Muszę pomyśleć. Dobra, wstępnie mam pomysł na karierę, ale dużo zależy od tego, jakie kariery są dostępne w komputerze, więc musimy to sprawdzić. Dziennikarstwo? No nie. Rozrywka? Nie. Tak, jest architektura, jest na czwarty poziom możesz iść. Boże, jak dobrze. Tak, zdecydowanie bierzemy tą robotę. Ja liczyłam właśnie, że się pojawi ta architektura. Okej, moi drodzy, kończymy ten odcinek dzisiejszy właśnie zdobyciem pracy przez Archiego w wymarzonej przeze mnie karierze architekta. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Życzę Wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!